Witajcie, witajcie kochani. Projekt Passat zakończony. Samochodzik jeździ, odpala. Na razie testujemy go, to znaczy ja go testuję. Przedsięwzięcie pod tytułem wymiana silnika w takich warunkach, jakie tutaj mamy, wymaga podejścia szerszego niż w przypadku dysponowania halą ogrzewaną. Tutaj mamy warunki polowe, dlatego należało do projektu Passat podejść y, troszeczkę y, z pewną dozą fantazji. Jak widzieliście, silnik ze skrzynią został zdemontowany, wyjechał i był robiony zupełnie w innym miejscu niż to, gdzie zostawiliśmy samochód, po czym po rozdzieleniu silnika ze skrzynią i założeniu nowego silnika powrócił do miejsca, gdzie był samochód. Sprzyjała pogoda, a więc opatrzność myśli i czuwa nad nami. Samochód pięknie odpala. Została kosmetyka tylko. Będziemy musieli pozakładać osłony, silnik, który tutaj został zamontowany, ponieważ jest rozbitka i nie wiadomo jak długo wie i w jakim stanie był przechowywany. Po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów będzie poddany wymianie oleju. Przepłuczemy go. Jak widzieliście, zdejmowałem skrzynię biegów. Jak widzieliście, zdejmowałem miskę olejową. Miska była czyszczona. W początku trochę dymił, ale teraz już się uspokoił.
Pięknie chodzi, poziomy płynów trzyma. Tutaj wszystko było przejrzane, układ hamulcowy, przy okazji układ sprzęgła, teraz układ wspomagania i kochani, do następnego filmu. Na razie, cześć!